Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Witam serdecznie wszystkich polskich patriotów. Dzisiaj powiemy sobie coś o zarobkach żołnierskich. Ale najpierw, zanim powiem coś, ile można zarobić w wojsku, to powiem, że szczerze z serca zachęcam do wstępowania do tej patriotycznej służby bronienia ojczyzny. Zachęcam szczególnie do wstępowania do Wojsk Obrony Terytorialnej, ale także i do pozostałych czterech rodzajów sił zbrojnych. Po prostu zostań żołnierzem Rzeczpospolitej. Korzystam tutaj głównie z takich fajnych grafik z portalu Defence dwadzieścia cztery. Kto jeszcze nie zna, kto nie korzysta, to polecam, naprawdę warto. Codziennie można na swoją skrzynkę mailową otrzymywać dużą porcję naprawdę najświeższych informacji o tym, co się dzieje w Wojsku Polskim, w modernizacją, co jest zakupywane, jak, jak też eksperci oceniają niektóre propozycje, a też w innych armiach co się dzieje. Naprawdę także polecam Defence dwadzieścia cztery. Ok, zanim przedstawię zarobki w wojsku, to najpierw przedstawię na podstawie tej właśnie grafiki stopnie wojskowe, jakie obowiązują we wszystkich siłach zbrojnych, oprócz marynarki wojennej. Nie było grafiki marynarki wojennej na Defense, także nie omówię tego, ale system jest ten sam. Tam są trochę inne nazwy, ale system jest hierarchiczny, jest ten sam. Więc zaczyna się wszystko od szeregowego. Szeregowy to ten podstawowy żołnierz wszystkich rodzajów tutaj tych sił zbrojnych, oprócz właśnie marynarki wojennej. Potem jedna belka, czyli, czyli pagon jest pusty szeregowego. Tak? Po mniej więcej czterech latach, może czasem trzech, jak ktoś dobrze tam sprawuje, może dostać awans na, na starszego szeregowego, wtedy na tym pagonie jest, pojawia się jedna belka. Potem mamy dwie belki, to już jest kapral, to już jest, to zaczyna się podoficer. I kapral już dowodzi drużyną, tą najmniejszą taką komórką organizacyjną w, w armiach. U nas też, tak w każdej armii świata w zasadzie jest kapral. No i drużyna to jest tak mniej więcej właśnie sześciu żołnierzy.
Po trzech, czterech latach dobrej służby on może awansować na starszego kaprala, a potem kolejne trzy, cztery lata plutonowego. No przy czym plutonowy to już, on, plutonowy nie dowodzi dowo- plutonem. Plutonowy jest pomocnikiem oficera młodszego, który dowodzi plutonem. Pluton to, to u nas w Wojsku Polskim cztery drużyny, a więc tutaj już dowodzi podporucznik. Natomiast jego pomocnikiem, to się też chyba nazywa szefem plutonu, jest właśnie plutonowy. Dalej są już starsi podoficerowie, sierżant, widzimy, no sobie to przeanalizujecie, tak? Sierżant, starszy sierżant, młodszy chorąży, chorąży, starszy chorąży, chorąży, no sztabowy. Przechodzę tutaj już, nie, sierżanci i chorążowie, oni e, wspomagają w dowodzeniu dowódcę kompanii. Nie? Kompania to już będzie około ponad setka ludzi, trzy plutony przeważnie. Kompanią dowodzi też oczywiście oficer, w tym przypadku kapitan. O, i jego takim pomocnikiem właśnie są ci sierżanci albo chorążowie. Chorążowie też, zwłaszcza ci starsi, to, to jeszcze mają swoje obowiązki wyżej, gdzieś tam w sztabach batalionu. No to tak pokrótce oczywiście. No i teraz właśnie korpus oficerów. On zaczyna się od podporucznika, czyli ktoś, kto kończy zazwyczaj pięć lat studiów wojskowych, dostaje właśnie od razu tą nominację na podporucznika, tak, czyli zaczyna się być oficerem od podporucznika. No, yy, więc tu widzimy te gwiazdki tutaj. Podporucznik, więc dostaje zazwyczaj od razu dowodzenie yy, plutonem piechoty albo czołgów, albo w artylerii, plutonu artylerii. Podporucznik w lotnictwie, no to po prostu staje się pilotem i zaczyna swoją karierę pilota, jako właśnie też po studiach tych wojskowych lotniczych jako pilot. Więc to tak pokrótce. Porucznik awansuje, tak? Bo podporucznik jest niżej, porucznik no to też po trzech, czterech latach dobrej służby podporucznik staje się porucznikiem i on może jeszcze dowodzić plutonem, ale już jest tak brany pod uwagę, że może też y, potem dowodzić kompanią, gdy zabraknie tam kapitana. W czasie wojny zwłaszcza jest takim właśnie pierwszym zastępcą dowódcy kompanii, czyli kapitana. No, kapitan jest, jest dowódcą kompanii.
Major już dowodzi batal-, batalionem, czyli przeważnie no, w Wojsku Polskim to są cztery kompanie w batalionie. Czasem spotkałem się z tym, że jeszcze podpułkownik, jak tu widzimy wyżej, dowodzi też batalionem, częściej dywizjonem artylerii, a pułkiem no, powinien dowodzić, jak nazwa wskazuje, pułkownik, chociaż często też pułkiem dowodzi podpułkownik. Zależy, czy przy tych zmianach, czy, czy akurat jest taka obsada. No a czasem też spotykamy się, że pułkownicy są wyznaczani na dowódców brygad. I najczęściej po roku dobrej służby, dobrego dowodzenia są awansowani potem już na generała brygady. I tak powinno być, że generał brygady dowodzi brygadą. Widzimy wyżej generał dywizji dywizją. Generał broni jest dowódcą ponaddywizyjnym. Czyli w tym przypadku mamy tutaj tych y, kilku generałów, którzy dowodzą wszystkimi. Jest dowódca wszystkich rodzajów sił zbrojnych, jest dowódca operacyjny, oni są generałami broni. No i mamy generała po prostu, to jest przedostatnia, jak tutaj widzimy na tej grafice, e, szarża w wojsku. Mają obecnie szef sztabu generalnego, generał Andrzejczak. I jeszcze wyżej jest taka możliwość, tu widzimy marszałek Polski. No, największym naszym marszałkiem jest oczywiście ten, którym wystarczy napisać z dużej litery marszałek i wiadomo, że chodzi o Józefa Piłsudskiego. Później był marszałkiem Polski Rydz Śmigły, niesłusznie posądzany o jakąś tam nieudolność wielką w kampanii wrześniowej. A później mamy marszałków już niechlubnych, w zasadzie Rosjan, słabo mówiących po polsku, którym dano, przydzielono nazwiska polskie i dowodzili L W P, Ludowym Wojskiem Polskim. Obecnie po dziewięćdziesiątym roku nie mamy żadnego marszałka. No więc to tak pokrótce. I teraz przychodzę właśnie do, do grafiki przedstawiającej już właśnie te zarobki żołnierskie i, i możecie sobie tu przyglądać. Ja nie będę bez przesady, jak długo by to strasznie trwało i, i męczące by to było. Wy sobie to możecie zatrzymać, jak ja poszczególne te grafiki przedstawiam i sobie zapoznać z nimi. Natomiast powiem tak ogólnie. Ktoś, kto zaczyna służbę w wojsku, czyli szeregowy, dostanie na dzień dobry cztery tysiące sto dziesięć złotych brutto.
Czyli to wychodzi około trzy tysiące trzysta złotych netto na rękę. Na rynku cywilnym z tej samej kwoty cztery tysiące sto dziesięć złotych brutto byłoby, byłoby netto dokładnie dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt pięć złotych. Czyli jest ta różnica około trzystu złotych na korzyść tutaj żołnierza rozpoczynającego, podkreślam, prawda, swoją karierę. Skąd tak to się ta różnica bierze? Stąd, że żołnierze płacą mniejsze podatki niż cywile. Fundusz emerytalny jest tutaj inny, jest z M O N-u bezpośrednio, a nie z zusu. No, czyli na dzień dobry mamy tutaj trzy tysiące trzysta złotych. No i trzeba tutaj powiedzieć, że cztery tysiące sto dziesięć złotych brutto zarabia niewielu Polaków, bo, bo gdzieś około jednej trzeciej, trzydzieści pięć procent tutaj z tych informacji, jakie, jakie znalazłem w sieci. A przypomnę, że płaca minimalna na ten rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, wynosi dwa tysiące osiemset złotych brutto. Czyli wychodzi dwa tysiące sześćdziesiąt jeden złotych netto. I sporo ludzi w Polsce właśnie tyle zarabia. Wstępując do wojska, dostajesz na dzień dobry o wiele więcej. O pięćdziesiąt procent więcej, tak? trzy tysiące trzysta złotych. Do tego jeszcze, do tej podstawowej pensji, dochodzą liczne dodatki, takie jak trzynastka, czyli trzynasta pensja dodatkowa, prawda? Rozłąkowe, wynoszące pięćset czterdzieści złotych na miesiąc. Czyli chodzi o to, że gdzieś tam poza domem, poza tym, na jakimś poligonie, na jakichś tam gdzieś tam, nie wiem, zagranicznych powiedzmy szkoleniach, czyli tyle by pięćset czterdzieści złotych. Dodatek motywujący i to jest według takich klas twojej wartości, jaką ci dowódca wyznaczy, to znaczy według tego, jak, na ile się dowódca ocenia, na ile jesteś zdolny. O. Czyli sto pięć złotych w trzeciej klasie, sto pięćdziesiąt złotych w drugiej klasie, dwieście pięćdziesiąt pięć złotych w pierwszej klasie i czterysta pięć złotych w klasie mistrzowskiej. Czyli jeśli dowódca uzna, że no, jesteś żołnierzem mistrzem w, tej, tej, w tym, co robisz, to co miesiąc dostajesz oprócz tej pensji czterysta pięć złotych.
Dalej, to nie wszystko, bo są dodatki na zagospodarowanie i nie wiem, nie została ona tu jakoś tam ustalona i jest wysługa lat. I tak, po trzech latach służby dostaje się trzy procent tego, tej wysługi lat. Potem przez w czwartym i potem przez i potem jest to tak, że w czwartym roku też trzy procent, w piątym roku też trzy procent, w szóstym roku już jest sześć procent tej wysługi lat, w siódmym roku dalej sześć procent, w ósmym roku dalej sześć procent, w dziewiątym roku dziewięć procent wysługi i tak dalej na tej zasadzie w dwunastym roku dwanaście procent, w piętnastym piętnaście procent, ale już potem od szesnastego roku służby jest już co roku po jednym procencie. Czyli armia docenia tych doświadczonych żołnierzy jeszcze większą im dając wysługę. Ta wysługa z kolei jest ograniczona maksymalnie do trzydziestu pięciu procent można tej wysługi dostawać. No, teraz tutaj widzimy w korpusie podoficerów, ale dalej jeszcze takie ogólne, no i wy sobie to czytacie, tak, możecie zatrzymać, powtarzam, i, a ja dalsze inne informacje niż tutaj na tej grafice. Żołnierz służby zawodowej hmm, przysługuje mu prawo do zakwaterowania na czas pełnienia służby wojskowej w miejscowości, w której żołnierz pełni służbę, czyli najczęściej są to wojskowe mieszkania, które ma udostępniony żołnierz, albo wynajmowane przez armię. I albo to jest w miejscowości tej, gdzie jest jednostka, albo w pobliskiej. I oczywiście za zgodą jest to też żołnierza, może się tylko odbywać. Tutaj mamy korpus oficerów i zarobki znacznie większe. Zobaczcie sobie, jakie już dostają oficerowie. I przy tej okazji chcę powiedzieć tak. Po maturze najlepiej startuj na oficera. Po pięciu latach studiów dos-, dostaniesz stopień od razu podporucznika. Tak? I to, to najlepiej zrobić to na studiach w Akademii Wojsk, Wojsk Lądowych we Wrocławiu. Na marynarza wojskowego to Akademia Marynarki Wojennej w Gdyni. Na pilota to Lotnicza Akademia Wojskowa w Dęblinie. Oraz można też na studiach wojskowych w Warszawie. W A T, czyli Wojskowa Akademia Techniczna. Tam można bardziej, tam można być jeszcze inżynierem, oprócz tutaj tego stopnia wojskowego uzyskać różne techniczne. Wejdźcie sobie na stronę tych uczelni, zobaczycie. I też w Warszawie Akademia Sztuki Wojskowej.
I na tych uczelniach zostajecie studentem, to od razu stajecie się żołnierzami, chodzicie w mundurach, macie oprócz oczywiście bezpłatnych studiów, zakwaterowania, bezpłatnego wyżywienia, macie też pewną już wojskową pensję. Oczywiście też i tam potem obowiązuje dyscyplina i miesiąc urlopu w roku i tak dalej, bo to już jakby zaczynacie kontrakt na służbę w wojsku. I w tym momencie te szanse potem już na tą zawodową służbę po, po skończeniu studiów są praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Zarobki generałów sobie tutaj powiedzmy. I tak, generał brygady trzynaście tysięcy brutto, generał dywizji piętnaście tysięcy brutto, generał broni osiemnaście tysięcy brutto i generał dwadzieścia jeden tysięcy. W tej chwili właśnie, jak już powiedziałem, generałem jest szef sztabu generalnego Wojska Polskiego generał Rajmund Andrzejczak. Tutaj widzimy go na zdjęciu. Nie wiem, jakoś go osobiście bardzo lubię. Tak sympatycznie, fajnie sobie ten generał się wypowiada i prezentuje. Dodam taką jeszcze ciekawostkę, że jest tylko o trzy tygodnie młodszy ode mnie. Także gdybym zaczął karierę w wojsku, to pewnie ja bym był takim <laughs> generałem. Dobra, idę dalej. No, a tutaj też ten sam sympatyczny generał Andrzejczak, tylko że w umundurowaniu polowym. Praktycznie niczym się nie różni od szeregowca, co ma właśnie utrudniać między innymi wrogim snajperom właśnie niszczenie tych cennych generałów. Czasem też słyszałem takie, takie opinie bezsensowne, po co nam tak dużo generałów, szeregowców więcej. Kurczę, ludzie, no kompletna nieznajomość te, tematyki. Generał to są lata studiów i doświadczeń. Nie tylko ta akademia we Wrocławiu wojskowa, czy, czy w Warszawie jakaś, ale to są też studia zazwyczaj zagraniczne, natowskie. Koniecznie to, to, to już tam w języku angielskim studia takie właśnie podyplomowe. No, to jest, to jest ktoś, kto, kto jest takim no, chodzący, chodzącym bankiem wiedzy. Tak? Generałowie, w ogóle oficerowie. To są ci, którzy potem tym szeregowcom, których można o wiele szybciej, łatwiej przeszkolić w obsłudze prostej broni, oficerowie, a zwłaszcza generałowie, powiedzą, co robić. Generałowie zwłaszcza to są strategzy, którzy będą umieli wykorzystać te wszystkie właśnie zasoby ludzkie i materiałowe. No, naprawdę strasznie bezsensowna gadka, jak się mówi, że za dużo mamy generałów. Dobra.
Idziemy dalej. Znacznie większe zarobki żo- są żołnierskie na misjach stabilizacyjnych, takie w Afganistanie czy Iraku. Zobaczcie sobie tutaj dokładnie, trzy cztery razy więcej zarobi tam szeregowy niż w kraju, ale też taka służba oczywiście grozi o wiele bardziej utratą życia lub zdrowia. No coś za coś. Czyli taki, zobaczmy, szeregowy, więc ma minimum dwanaście tysięcy siedemset czterdzieści jeden brutto, a maksymalnie nawet może zarobić tam szesnaście tysięcy czterysta czterdzieści złotych. Czyli cztery razy nawet tyle niż tutaj w służbie w Polsce. I tutaj tak samo na misjach widzimy korpus podoficerów. To sobie zatrzymajcie dokładnie, przeczytajcie, jak chcecie wiedzieć dokładnie. Tak samo korpus oficerów. No teraz y, inne misje, y, mniej tak niebezpieczne, takie jak na przykład y, misja O N Z w, w Libanie, czyli no tam też jest pewne ryzyko utraty życia i zdrowia, ale nie aż takie jak na misjach w Afganistanie, a tym bardziej nie jak w Polsce. Także tu już dwukrotnie, dwuipółkrotnie w zasadzie, zobaczcie sobie, może żołnierz na takich misjach jak Liban więcej zarobić. Korpus podoficerów, oficerów. No i jeszcze są jeszcze trochę mniej niebezpieczne i stąd też mniej płatne pozostałe kontyngenty. No takie, nie wiem, na przykład tutaj jak Kosowo. O, tak mi się wydaje, tam najmniej jakby jest niebezpiecznie, a więc o pięćdziesiąt procent, no siedemdziesiąt procent więcej może zarobić taki żołnierz niż w kraju. No i też to samo pozostałe kontyngenty, korpus podoficerów i korpus oficerów. Na temat świadczeń mieszkaniowych tutaj sobie też możecie dokładnie przeanalizować. Są tutaj podane różne garnizony i według tych garnizonów są różne stawki. Zobaczcie, najmniej jakby tutaj taka stawka jest w Mro-, Morągu na, Ma-, na Mazurach. To są Mazury czy Warmia? Chyba Warmia. No, tam jakby tutaj, czyli generalnie stawki te mm, świadczenia mieszkaniowe, te stawki są y, najmniejsze na wschodzie kraju, a im bardziej na zachód, albo im bardziej, im większe miasta, tym te stawki są większe. Sobie zobaczcie też tutaj te inne miasta. No na przykład widzę tutaj na górze samej Bielsko-Biała, czyli u mnie ta stawka to sześćset trzydzieści złotych, no prawie dwa razy tyle niż w tym warmińskim Morągu.
Ale z kolei dziewięćset złotych najwyższa stawka tego świadczenia mieszkaniowego jest w takich dużych miastach, jak właśnie tu widzimy Bydgoszcz, Gdańsk, Gdynia, Kraków, Łódź, Opole, Poznań, Szczecin, no Świnoujście, Warszawa, Wrocław. I są też specjalne dodatki za szczególnie niebezpieczne czynności w wojsku, takie jak skoki spadochronowe. Jest specjalny dodatek dalej, usuwanie niewybuchów, nurkowanie, czy też służba w żandarmerii wojskowej jest też dodatkowo wyżej opłacana. I teraz e, taka informacja, którą tutaj przy tej okazji podam. Na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku e, stan żołnierzy zawodowych był taki, że było sto dziesięć tysięcy i stu żołnierzy dokładnie. sto dziesięć tysięcy sto. A w dwa tysiące jedenastym roku dziewięćdziesiąt trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia trzy. Czyli przybyło ponad szesnaście tysięcy żołnierzy. To jest, to jest znaczna liczba. Wbrew pozorom, to, to, to naprawdę ukompletowanie wielu brygad na wschodzie, tak jak M O N zapowiadało, dzięki temu mogło się odbyć. Nie znamy dokładnych danych, która brygada jak jest ukompletowana, są to dane niejawne. Kiedyś tylko w dwa tysiące trzynastym roku gdzieś tam ktoś chyba może nawet plotkował, nie, bo nie wątpię, czy jakieś dokładne dane ze sztabu gdzieś tam by wyciekły. I, i, i na kanale, gdzie zaczyna się wojsko, to, to, to e, prowadzący tam upowszechnił. Ale, ale naprawdę od dwa tysiące trzynastego roku, jak tutaj widzimy, sporo żołnierzy przybyło i dużo się zmieniło na lepsze. Dalej taka informacja, od dwa tysiące dziesiątego roku z wojska odeszło pięćdziesiąt dwa tysiące żołnierzy. No oni są w rezerwie. Nie wszyscy mogą być już ze względu na wiek i stan zdrowia znowuż wcieleni w razie czego do, do armii, ale na pewno większość z nich. I tak odchodziło co roku przez te dziesięć lat po około czterech tysięcy żołnierzy. cztery tysiące rocznie odchodziło z wojska, przeważnie na emeryturę po prostu, a w tym samym czasie przystąpiło do wojska ponad sześćdziesiąt siedem tysięcy. I od roku dwa tysiące szesnastego przybywa po około siedem tysięcy rocznie, coraz więcej z każdym rokiem.
Natomiast przed dwa tysiące szesnastym no, była taka polityka bandy Tuska, że ile ubyło, tyle samo tylko przyjmowano. cztery tysiące ubyło, cztery tysiące przyjmowano, nic więcej i, i tak. O. Według Biura do Spraw Programu Zostań Żołnierzem Rzeczpospolitej w pierwszym kwartale tego roku, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, odnotowano ponad sześć i pół tysiąca nowych kont na portalu rekrutującym Wojska Polskiego. Polecam, kto jest zainteresowany, kto rozmyśla nad byciem żołnierzem Rzeczpospolitej, na ten, wejść na ten portal. Portal rekrutacyjny Wojska Polskiego. Natomiast do wojskowych centrów rekrutacyjnych zgłosiło się pięć tysięcy kandydatów. Powstały takie wojsk, wojskowe centra rekrutacyjne, które są bardziej elastyczne, bardziej niż W K U, te wojskowe komendy uzupełnień. One organizują spotkania dla chętnych, którzy, którzy właśnie przez internet przez, się zarejestrują. W tym miejscu, gdzie najwięcej jest chętnych, tam oni się spotykają, a nie, że ktoś tam z daleka musi do W K U jechać. I właśnie spotykało, zgłosiło się pięć tysięcy kandydatów, a kartę powołania otrzymało z tego trzy i pół tysiąca osób. Znaczy nie wszyscy z jakichś tam względów się, chyba trzeba powiedzieć, nadają. Może, a może jakieś jeszcze inne względy, że może jeszcze nie teraz zostali przyjęci, nie wiem. No, takie tutaj liczby przedstawiam, tak? Natomiast M O N zamierza y, przeszkolić w, w służbie przygotowawczej do końca tego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego aż dwadzieścia tysięcy osób. Także bardzo fajnie. Teraz też taka nowa informacja, takie, taka zachęta, ułatwienie. Absolwenci ponadpodstawowych szkół certyfikowanych wojskowych klas mundurowych. Oni mają przez dwa lata taką służbę, razem sto osiemdziesiąt pięć godzin lekcyjnych, z tego czterdzieści pięć teorii i sto czterdzieści praktyk. Mogą przechodzić dwunastodniową służbę przygotowawczą, i która obejmuje siedemdziesiąt siedem godzin praktyk i dziewięć godzin teorii. Potem jest egzamin oczywiście. No i po skończeniu tej przygotowawczej służby wojskowej mogą się ubiegać o służbę zawodową oczywiście. Chyba większość tych młodych uczniów, którzy uczą się w mundurach, właśnie myślą o tym, także to jest dla nich na pewno duża zachęta.
Natomiast standardowo taka przygotowawcza służba wojskowa trwa obecnie znacznie krócej niż kiedyś, bo cztery tygodnie i odbywa się ona w dwudziestu siedmiu dniach. Służba wojskowa to często duży wysiłek, tak jak tutaj widzimy na zdjęciu, marsz z ogromnymi plecakami, a jeszcze z ciężką bronią. Taki karabin maszynowy, jak tu widzimy, on waży ponad dziesięć kilogramów z amunicją. Często przyjemna jest to służba, bo w, bo w przyrodzie, ale za to w towarzystwie komarów, much, kleszczy oraz deszczu, śniegu, mrozie lub upale. Za mundurem panny sznurem. Mundur ma też niezwykłe właściwości relacjogenne, ale służba w wojsku to przede wszystkim szczególne więzi braterstwa w patriotycznym duchu. I tym kończę na dzisiaj i zachęcam do wstępowania w szeregi Wojska Polskiego. Zostań żołnierzem Rzeczpospolitej.